Ale słuchaj, tak, no i ty wiedzą z akordeonem, a jeden akordeon na izbie ma zamknięty stoi. Tak.
O.
Czterech ich przyjechało, jakiś podkomisarz, jakieś wioski jakieś tam, bo ja teraz, ja, nie wiem, jakiś kopiton tam jakiś tam.
Generał go zmieniał.
Przywożą mnie na ten hol, a ta, a ta, a ta z holu mówi tak, po coś tam i tego Józka przywiezie, jak on fajny chłopak, on gra, jakie walce francuskie, jakie tego, po coś tam i go przywiozę.
No to walca francuskiego tutaj poje.
A cio? A, a oni mówią tak, a oni mówią tak, proszę panią, on ma tu akordeon, nie?
Nie przerywaj.
Tak, mówią. No ona, o tak jakby tu tego w komórce ma ten mój akordeon, nie? Dru, dru, a ja z akordeonem przyjechałem, nie?
Kur.
A, a on mówi tak, o, no nie wiem, czy ten Józek zagro lepiej, myśli, czasem milicji to się nie gro?
Mm, wyzwanie.
No, wiecie, no, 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 wiesz,
No.
O.
a, a, a ja, a ja wiesz, a ja tak siedzę na tym holu i tak, ja nie byłem skurwysyn, ale jak on mi powiedział tak, on mi tak powiedział, to no przecież nie byłem taki pijany, że przewracał, nie?
Ho, ho.
No.
Ale tak mnie trochę i ciocia, tak mnie otrzeźwiło trochę tak rozumem, myślą.
Utrzeźwiło.
I tak to myślę, o ty kurde, jak ja się zepsuł. Tak, tak sobie myślę, no to już nie wiem. Ja żem się kasował z różnymi, a tak sobie myślę. No to, a ten kopito, ten podkomisarz, to jak pani wyda ten akordeon jego, tam ten jest sto dwudziestka, no to u nas wybierz tego, położyła. A do mnie ten kapitan mówi tak, to z który chcesz grać? Ty, co masz, czy z tamty? Ja mnie to obojętnie, i ta moja, i ta moja. Mo, mo, tak,
No tak jest.
No, no ba.
tak, ta moja i ta moja.
No, no co obojętnie. No.
No dobrze, jak pani wyciągnęła z tego, to niech będzie ta twoja. No, ta twoja i gramy.
No.
A ten kapitan nie grał, tylko kierowca.
O!
O,
Jakiś taki, no, no, kłaniam się panom.
To, to było ten, to talent jakiś może nowy był.
Kłaniam się panom, elegancko.
O, o, będzie teraz.
No, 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 no.
no, trzeba przygrać.
O.
No, zaśpiewać coś, zaśpiewać.
No ale, ale co no, ale co no, no i tego. No to zagromy. Zagromy czy zagramy? No to niech będzie zagramy. To z jakiej tonacji, Józiu, będziemy grali? Oni tak mówią. Ja mówię, u mnie to wszystko obojętne. Ja się pytam, ty sierżant jesteś, tak? Bo tamten podkomisarz tak, ten, ten kapitan taki podkomisarz, on tak szczuł, bo było ich czterech.
Mhm.
Kierowca tak się mówię.
O kur...
Ja mówię, ja mówię, no to z jakiej tonacji chcesz grać? Do niego.
E, to trochę ty wybierasz jakieś tonacje. Jak ci wybieram tonację? Graj z czego chcesz. A ja za tobą będę grał. No i on tam, patrzę, wybrał.
Dobra.
Siu, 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 bo ja tak skrótowo, nie?
No, no, wiemy, wiemy.
O, tamten za mną tak drogi. A nie, kurwa, popodniósł się trochę i tak za mną. No bo mu temat podgrywał, to mi to za mną. Ale jak poszedłem w drugą część i w trzecią część, ginie. Eee, a w końcu ten podkomisarz, ten kapitan, jak oni się nazywają? No ten miał cztery gwiazdki. I mówi tak, eee, Józek, prawdziwie jesteś lepszy.
Generał.
Ale chodź się prześpij. I dwieście złotych zapłaci. I tak nie zrobił. Może przez złość.
No pewnie tak, bo gorszy był i dlatego mu.
Tak,
No, dziadostwo jedne.
tak, tak. I mówi, to chodź, lepszy jesteś, ale chodź się prześpij.
Mm. Ty tego wiecznego puszczasz, kurwa.
No, złoty.
Tak, tak. O.
Tak.
No, no, nie, no to pewno grałem.
Jeśli to nie?
Dzisiaj to znowu ostatnio mi grali pod oknem.
O.
A ty z tymi gadałem do siebie, kurwa.
A nie, nie. Nie nagrywa.
No ja godzinę patrzę.
To jest głupota.
S M S-a piszę.
Mieszanie będzie, tak? No.
No.